No dzień dobry. Masę dostaję zdjęć, zapytań o wycinanie raków, wycinanie różnych chorób kory, o starych drzewach już schorowanych, których pnie już są w opłakanym stanie. Tu pokazuję Wam dlatego tą jabłoneczkę. Może nie jest jeszcze taki gigant, ale już swoje przeszła. Dziś w tym roku miała jedno porządne cięcie, a to tylko z tego względu, że proszę zobaczyć. To drzewko od wielu lat już choruje. Tu jest taka dziupla. Ale to jeszcze nic. Przy tej dziupli taka ładna młoda gałąź, kora cała żywa, bo rana była ucięta krótko i jak widać tu już oblewa. Jedziemy w dół tego drzewka i zobaczcie, dziura na wylot. Tylko cienkie ścianki, które trzymają drzewo w pionie. Różne gniazda komarów, mrówek, termitów, ale drzewo ciągle zarasta. Ciągle oblewa nową korę i żyje. Nieraz takie figury geometryczne mają większą wytrzymałość niż drzewo pełne. Dlatego produkujemy tyle rur, bo one mają największą wytrzymałość. Kształtowniki, kątowniki, tylko dlatego, że te ściany są często bardziej wytrzymałe niż pełna konstrukcja. Tak, sztuka polega tylko na tym, żeby teraz to drzewko miało jak najmniejszą koronę, ale najbardziej chodzi o to, żeby drzewko miało krótką koronę na boki i w górę. Po to uciąłem tam taki piękny, gruby czub, który stanowił dźwignię dla całego drzewka. Wystarczy nam takie, jak ono będzie, tylko małe, żeby z ziemi oberwać. Tu jest dużo pączków kwiatowych, jabłoń stale owocuje, co roku ma kwiaty i ma owoce. Jak widać, dalsza część drzewka jest zdrowa. I ucinamy te konary, które wychodzą daleko poza obręb drzewa, żeby drzewko było jak najszczuplejsze i jak najniższe. To samo jak ucieka do góry.
Tak, jak jest to bardzo stara jabłoń, to też przytnijmy te grube konary na długość, tak żeby drzewo nie miało takiej potężnej dźwigni, bo wtedy siłą ciążenia, jak dostanie owoców, to może wszystko, cały ten główny pień czy konar, jak jest pusty, pęknąć. Jak będziemy to robić co roku, to tak uformujemy to drzewo. Może mieć nawet parę wieków, że jeszcze postoi nam i poowocuje nawet na takiej skorupie przez kilka albo kilkanaście lat. O, tak to drzewko wygląda. Ma 2 metry średnicy, niecałe 2 metry wysokości. Jak będzie to gruby pień, stare bardzo drzewo, to skróćmy te gałęzie, najdłuższe z boku o połowę. Te czuby wytnijmy, żeby drzewo było krótsze, bardziej krępe i zwarte. Wtedy siła ciążenia na boki nie jest tak duża i drzewko nawet na takiej skorupie, a jeszcze wytrzyma kilka ładnych lat. Jak pamiętam, a tu przyjeżdżam już naście lat, tak to drzewko wyglądało, tylko że było cieńsze i tak dalej. I owocuje, i rośnie, i nic sobie z tego zbytnio nie robi. Do zobaczenia.